Jak pan w ogóle ocenia te zakupy sprzętu?
To zależy, no.
Bo to nie chodzi o to, żeby się zbroić, tylko o to, żeby mieć strategię, tak? Strategia...
Generalnie trzeba się i zbroić, i mieć strategię. Najlepiej jakby strategia poprzedzała zbrojenia. Rozumiem, że jest, rozumiem, że jest pęd, dlatego że jest mało sprzętu w świecie.
No właśnie. <laughs>
To nawet zrozumiałe. Natomiast dobrze by było, żebyśmy wiedzieli, do jakiej wojny się szykujemy. Oraz żeby reformy zacząć od pętli decyzyjnej, od szkolenia, od, szkole, od postawy ludzi względem ludzi w wojsku.
Czy to, o czym, to co pan, pan mówi, pan pisze o tym w książce. Czy ta książka, myśli pan, że trafiła na biurko każdego? Uśmiecha się pan.
Chciałbym, żeby trafi, czy trafiłaby, tak? Myślę, że trafi, bo już rozmawiałem z dwoma politykami wysokiego szczebla, w tym jednym, z którym, który był w książce opisany i, i mają tę książkę.
Czy ta, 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 ta zmiana tego mentalu, o którym pan mówił, jeżeli chodzi o, o politykę u nas? Uśmiecha się pan.
Nie wiem, czy to jest możliwe, znaczy, nie wiem, nie wiem. Ja opisałem po prostu stan rzeczy na rok dwudziesty drugi, dwudziesty trzeci. Nie jestem politykiem, nie jestem też socjologiem, ani psychologiem. Opisałem tylko, jak to wygląda, żeby ludzie wiedzieli.
No, no tak, ale opisał, no właśnie, opisał pan nie dla siebie, tylko dla ludzi, żeby ktoś to przeczytał i żeby ktoś wyciągnął z tego wnioski.
Żeby ludzie wiedzieli.
Jak pan jest w stanie określić wpływ y, państwa think tanku Strategy and Future na e, stan wiedzy naszych polityków, wojska polskiego?
Myślę, że wpływa, my, myślę, że wpływamy, bo mamy przekazy i widzimy też, jak wygląda debata, w jakim kierunku. Ale nie chcę przeceniać naszej roli, nie wiem, no tak de facto. Wiem, że mamy, bo widać, trafiają, widzimy, co mówią, rozmawiają z nami też, ale nie, nie umiem powiedzieć, jak bardzo. Mamy takie przekonanie, że na pewno kreujemy nowe tematy i wrzucamy kierunki, tak? Natomiast czy, czy, czy skutecznie, czy nie, no nie wiem, no.
A myśli pan, że takie zdarzenia, powiedzmy, losowe, jak na przykład naturalna śmierć któregoś z dyktatorów, na przykład nie wiem, Łukaszenki, Xi Jinpinga, no Biden jest człowiekiem wiekowym, też przyszłe wybory amerykańskie to jest, myślę, duży znak zapytania. Czy takie zdarzenia, z którymi się należy liczyć, czy one mogą mieć duży wpływ na zmianę tych wszystkich procesów?
Mają, mają wpływ. Mają wpływ, mają wpływ. Oczywiście niedecydujący. Niedecydujący. No chyba, że to, chyba, że to wielki, chyba, że to wielki polityk.
Doktryna z tym, tym czynnikiem decydującym?
Na przykład na usunięcie Bismarcka z urzędu kanclerza spowodowało, że polityka Niemiec wilhelmińskich nie prowadziła do takiej równowagi, jaką Bismarck zakładał, żeby Niemcy uniknęły wojny. I to doprowadziło do wojny.
Czyli odsunięcie Bismarcka, z, właściwie w zgodnej opinii historyków, doprowadziło do takiej zmiany w polityce zagranicznej Niemiec, która spowodowała nierównowagę, a ona doprowadziła do wojny. Nierównowagę w systemie europejskim. Tak? A Bismarck próbował, Bismarck próbował już tę równowagę taką tworzyć, żeby Niemcy uniknęły wojny, jednocześnie wzrastając. Więc ogromne ma znaczenie, kto prowadzi politykę, oczywiście. Natomiast yy, czy śmierć? No myślę, że śmierć Xi Jinpinga by sporo zamieszała w polityce chińskiej.
Bo zmiana na Kremlu nie aż tak bardzo.
Ze względu na... Ze wzg- Putina? Nie. Moim zdaniem nie. I to byłoby niebezpieczeństwo dla Polski, bo Rosja dalej mogła być imperialna, a, a Zachód by przywitał się z gąską i na nowo dealował. A naszym interesem, opisanym w rozdziale trzecim, jest wypchnięcie Rosjan poza system europejski.
A co w praktyce oznacza wypchnięcie poza obszar?
Że Rosjanie nie mają żadnego głosu decydującego o, głów...
Że jedynie terytorialnie są w, w Europie.
tak, o głównych parametrach życia europejskiego. Czyli za ile kupujemy gaz, gdzie kupujemy, co możemy produkować, czy mamy fabryki nawozów, my, Niemcy, Francuzi, czy możemy mieć rakiety, czy nie ma rakiety, gdzie wojsko stacjonuje, czy kupujemy gaz z Norwegii, czy mamy autostrady na północ, południe, czy wschód, zachód. Oni nie mają nic do powiedzenia na ten temat. Bo właśnie cała rzecz polega na tym, że uważali, że mieli. To jest cały myk całej historii. I chcieli mieć wpływ na to, bo takie decyzje oczywiście później decydują również o ich rozwoju.
No nie, no ale mieli, no.
To wpływ, bo naszymi decyzjami wpływ...
Jeżeli niemiecki przemysł jest w całości oparty na tanim paliwie rosyjskim, to mają wpływ znaczący.
Na przykład, no, żeby nie mieli takiego wpływu. Tak, to jest nasz cel. Wypchnięcie ich z systemu europejskiego. System polega na tym, że każdy ma wpływ na coś, tak? Żeby byli poza. I słabi, no, najlepiej, żeby byli.
Z niepokojem pan wyczekuje wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych?
Nie myślałem o tym jeszcze.
Nie, to nie.
Ale naprawdę nie myślałem o tym, natomiast myślałem o tym, że Amerykanie tracą wigor w pomaganiu Ukrainy, bo widzą, że musi być jakiś konf, koniec, tak? Poza tym nie ma stoków amunicyjnych. Amerykanie powiększyli pięciokrotnie chyba produkcję amunicji, na przykład artyleryjskiej, ale to wciąż za mało. A Europejczycy nic nie robią prawie. My robimy trochę, ale nie Europejczycy.
Mówi pan o produkcji amunicji? Nie, no coś się tam dzieje.
Tak. W Polsce.
Nie, nie tylko.
No, nie wygląda to dobrze, tak? Dlatego, że system gospodarczy Zachodu od wielu dekad już jest oparty o zasadę efficiency, czyli wszystko na czas, na styk, a nie effectiveness, tak jak w wojnach się robi, czyli że jest redundancja na zapas. No, no to w wojnie
Nie, ale wróćmy jeszcze na chwilę do tych wyborów amerykańskich. Dlaczego pan o tym nie myśli? Przecież jeżeli republikanie dojdą do władzy,
nie wiadomo, nie wiadomo, co republikanie powiedzą na ten temat i czy inaczej niż demokraci.
no z tego, co mówi DeSantis, ja już nie mówię o Trumpie, to już...
Ale oni mówią, ale politycy tam pitolą różne rzeczy, a później jest, dochodzą do władzy, nie, nie widział pan tego? Dochodzą do władzy i zmieniają śpiewkę.
No bo wie pan, dochodzą do władzy i im wszyscy mówią później, gdzie są płatności, faktury, zobowiązania, sojusze i tak dalej. I okazuje się, że ma ten sam pole manewru. Bardziej się martwię tym, że Ameryk- Amerykanie inaczej oceniają swoje interesy. Uznają, że Rosja jest wystarczająco pokonana i wystarczy z tą Ukrainą i, i będziemy mieli jakiś krzywy pokój.
Znaczy chyba największym zagrożeniem dla wojny w Ukrainie jest wojna na Pacyfiku pomiędzy... Znaczy konflikt tajwański.
Wszystko jest...
To, to jest zagrożeniem.
Na pewno, ale
No bo to tak trochę jak ten Sauron, który swoje oko odwraca, prawda, w innym kierunku.
wszystko jest zagrożeniem też o to, że Amerykanie mogą po prostu uznać, że już wystarczy. W tej chwili wszystko jest zagrożeniem dla państwa ukraińskiego, moim zdaniem.
Czy dla pana, analityka e, takich tematów i człowieka interesującego się geopolityką, to co się teraz dzieje, to są takie swego rodzaju żniwa? Jest pan po prostu jak gdyby, wie pan, no...
Nie, nie mam takiego poczucia. Najbardziej miałem chyba przed, tak rok przed wojną.
E,
No tak, jak wydałem książkę o Rzeczpospolitej, to w dwa tysiące osiemnastym roku i potem.
a teraz nie wiem, zmęczony się pan czuje tym?
A jestem bardzo zmęczony, bo mam mnóstwo pracy, ale absolutnie nie traktuję tego w kategorii żniw.
Mhm. Ja nie mówię o żniwach finansowych, tylko mówię o tym, że cały czas coś się dzieje. Uczestniczy pan w spotkaniach, przygotowujecie pewnie notorycznie analizy i tak dalej, i tak dalej.
A nie, no tak, tak, ale to... Tak, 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 ale działo się dużo, działało się dużo przed samą wojną. Naprawdę. Proszę zobaczyć naszą prezentację Armii Nowego Wzoru.
Oglądałem ją.
Pracowaliśmy bardzo intensywnie, nadchodziła wojna. No, zrobiliśmy to.
Wspominał pan o tej mgle wojny, tak? Dobrze zapamiętałem?
Mhm.
Proszę jeszcze raz powiedzieć.
Mgła wojny polega na tym, że nie wiadomo, co się dzieje. Bo obie strony kłamią, mają swoją, tworzą narrację.
No właśnie, z jakich źródeł informacji pan korzysta? Bo ja na przykład codziennie od godziny półtorej scrolluję strony głównych portali, tych takich ogólnoinformacyjnych, bo nie wiem skąd czerpać. Nie chcę być na Telegramie, bo pewnie musiałem założyć konto.
Mamy cały zespół ludzi, którzy pracują na to. I są i na te, ci ludzie są i na Telegramie, i na całej ukraińskiej prasie, i na wszystkich mediach na wschodzie.
I poddają to, rozumiem, analizie krytycznej, tak?
I są na chińskich, są na chińskich systemach, tak. No i są na naszych systemach. Plus oczywiście jest kilka źródeł, którym wierzymy. Czy to w rozmowach bezpośrednich, tak, nie, nie wszystkie.
Ogólnodostępnych.
Czy to w rozmowach ogólno, czy to w rozmowach bezpośrednich, czy czytamy po prostu. Tak? Przy czym koncentrujemy się mniej na informacjach, a, a bardziej na trendach i strategii, bo chcemy oddzielać szum od sygnału, tak? Bo szum to jest to coś tam z informacji.
Ja korzystam z szumu.
No i dlatego pan jest zagubiony, nie wie pan, co się dzieje na wojnie, tak? Ja też nie wiem, bo szumu jest bardzo dużo.
Nie no, mniej więcej wiem, że dwie trzecie Bachmutu jest pod kontrolą.
No tak, ale kto, wygry- kto wygrywa wojnę?
Nie ma wygranego na razie.
No ale kto wygrywa?
Nie wiem.
No właśnie, ja też.
A pan wie?
Nie. I to jest właśnie cała istota sprawy.
To jest istota sprawy, wie pan, no mamy dwudziesty pierwszy wiek, wydawałoby się informacje, widzimy rozmiar buta każdego żołnierza prawie, a nie wiemy, kto wygrywa wojnę. To wynika z mgły wojny.
A nie ma każda wojna takiego stadium, że nikt nie wygrywa wojny? Może to jest taki etap po prostu.
Oczywiście, na tym, na tym polega mgła wojny, ale widać mniej więcej. A może, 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 może.
Może za trzy miesiące, jak będziemy rozmawiać, to będziemy już wiedzieć, kto wygrywa.
Też zależy, jaka jest definicja zwycięstwa dla każdej ze stron. To prawda. Polega to, i w związku z tym, że wojna jest pewnym procesem, strzelają do siebie, a równocześnie toczy się proces polityczny. Spotykają się, jak nie w Genewie, to w Warszawie, jak nie w Warszawie, to w Wilnie, wie pan, tak? Jak nie...
No, wie pan, jak to rozpala wyobraźnię, jak, jak premier...
Oni równolegle, tak jak był Teheran, Jałta i Poczdam, tak? No Poczdam, Poczdam już po wojnie. I oni sobie rozmawiają. I chodzi o to, że tu, co się dzieje na tym froncie, to jest waluta do rozmów tam. Waluta, tak? Którą oni używają. I jeszcze inne waluty. Surowce, zależności walutowe, prawda, inne, demograficzne.
No i rozumiem, że ta zaciekła obrona Bachmutu to właśnie waluta do rozmów y, Ukraińców,
Prawdopodobnie, prawdopodobnie. Prawdopodobnie dla Zełenskiego, prawdopodobnie, pra, prawdopodobnie Zełenski uznał, że Zachód wytraca poparcie i determinację i jeżeli nie będzie pokazał, że w Bachmucie się broni i wygrywa, to może być tak, że Zachód, bo Zachód chce widzi, że wygrywają Ukraińcy, tak?
że to jest narzędzie po prostu. Nie chodzi o Bachmut, tylko o narzędzie do rozmów.
W związku z tym jest to wymiar polityczny, a nie wojskowy, bo wojskowo należało Bachmut pewnie oddać.
No właśnie, wszyscy mówią, że to nie ma żadnego strategicznego zdarzenia, znaczenia.
Ale chodzi o to, że wojna jest działaniem politycznym,
Mhm.
a nie wojskowym, czysto.
Dobrze. Skąd czerpać, nie wiem, czy wiarygodne, ale takie informacje, które, wie pan, no, y, uspokoją, dobrze poinformują na podstawowym poziomie?
Nie, czytać, klas, czytać klasykę literatury oraz klasykę strategii, wtedy jest jasność większa.
No w porządku, ale to nie są informacje z frontu, które...
Ale bo informacje z frontu nie przynoszą wiele. No to jest ikonka, przesunęła się tu, to tam, co to panu wnosi?
No dobrze, ale na przykład spotkania na właśnie poziomie politycznym, dyplomatycznym, spotkanie Putina z Xi Jinpingiem, to jest, nie jest informacja frontowa, jest istotna, tak?
To, to jest, to jest bardzo ważne, tak. To jest bardzo ważne, bo oni zamieniają sytuację na froncie na ustalenia polityczne, które w codziennych interakcjach przesuwają sprawy strukturalne.
I chciałbym gdzieś przeczytać yy, coś wartościowszego niż czytam, nie wiem, na Onecie, na gazecie.
Zapraszam do Strategy and Future.
Tak myślałem, że pan tak powie.
Zapraszam do Strategy and Future. Są też oczywiście inni, tak?
Mhm.
No ale trudno, żebym reklamował tutaj innych, tak?
No jasne. Jak często państwo publikują informacje? To jest codzienny newsletter?
Codziennie. Nie, newsletter, co się dzieje, typu na froncie, kto jest w lewo, w prawo, nie.
Nie, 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 nie chodzi mi o front.
Ale codziennie mamy co najmniej jeden materiał na stronie i też filmy, rozmowy z strategami. Codziennie mamy.
Dobrze, ostatnie pytanie, pytanie panu zadam.
Mam też recenzję książek, dyskusje, tak.
Jak, jakby pan miał odpowiedzieć na pytanie, gdzie się ukryć przed tym wszystkim? Dokąd pojechać, żeby przeżyć?
Nigdzie, dlatego że to jest, że system międzynarodowy ulega transformacji i wszystkich dotknie to. Zarówno z punktu widzenia tego, jak wygląda kapitalizm, jak, jak kto ustanawia reguły gry.
Ja mówi pan o konsekwencjach materialnych pewnie, poziom życia i tak dalej, to co będziemy robić.
Tak, ale no nie, tak, ale nie, nie będę, nie, nie będę chciał tłumaczyć ludziom, co mają robić. Po prostu no nie wiem, co mają robić.
Ale są pewnie miejsca na świecie, które, których nie dotknie front. Tak? Gdzie są, są ludzie, dla których najważniejsze jest, żeby...
Ale front nie dotknie większości. Front nie dotknie większości miejsc na świecie, myślę.
Ale konsekwencje dotkną wszystkich. Bo globalizacja.
Konsekwencje, konsekwencje dotkną wszystkich. Jeżeli Amerykanie wygrają, będzie utrwalona globalizacja na modłę amerykańską, ale po drodze będzie pewnie wojna albo ostre napięcie, deglobalizacja, koszty, inflacja. A jeżeli Amerykanie przegrają, to będziemy mieli zmiany zasad globalizacji, będą na zasadach chińskich. Więc czekają na zmiany tak czy siak.
Coś optymistycznego na koniec, powie nam pan?
No to jest optymistyczne. To jest optymistyczne. No. <laughs> No ale co pan myślał, że przeżyje pan życie i nie doświadczy pan tego samego, co pana przodkowie?
No, miałem dużą nadzieję. Moi rodzice przeżyli życie bez wojny. Powiedziałem im to niedawno. Że są ogromnymi szczęściarzami.
No ale
Mając za sobą oczywiście większość życia w P R L u, to jednak żadna bomba w ich dom nie trafiła.
w nas, w nas może też nie trafi.